Twój klient nie płaci faktury i pytanie, co robisz? Prawie każdy przedsiębiorca prędzej czy później staje przed dylematem. Dochodzić należności, ścigać za niezapłaconą fakturę, czy lepiej skupić się na nowym biznesie? Dzisiaj opowiem Ci, jak wygląda cały proces dochodzenia należności od wezwania do zapłaty aż po egzekucję u komornika i tak naprawdę odpowiem Ci na pytanie, kiedy warto walczyć o swoje, a kiedy lepiej odpuścić. Opowiem Ci o historii jednego z moich klientów, aktualnych klientów. To jest agencja digitalowa, która realizuje kampanie dla bardzo fajnych, średnich i dużych przedsiębiorstw. I opowiem Ci o historii, która dotyczy takiego stałego klienta tej agencji. Klienta, na rzecz którego agencja realizowała kilka kampanii. Każda kolejna kampania była coraz większa, zakończona sukcesem jak najbardziej, aż doszło do momentu, w którym naprawdę strony zgodziły się co do tego, że zrealizują naprawdę dużą kampanię z dużym budżetem. Wartość całego kontraktu, całego zlecenia opiewała na prawie 1 000 000 złotych. No i się okazało, że tym razem klient postanowił nie płacić. Faktura została wystawiona, minął termin płatności, pieniędzy na rachunku nie było, tak samo jak nie było kontaktu od klienta. Nie było żadnych sygnałów, nie było żadnych zwiastunów tego, że klient może nie zapłacić w terminie. Nie było żadnych uwag co do projektu, co do kampanii, wszystko było zrealizowane zgodnie z harmonogramem, zgodnie z założeniami, faktura została wystawiona zgodnie z umową i po prostu termin płatności minął i pieniądze nie wpłynęły na konto. Pierwsze, co zrobił mój klient, no to oczywiście próbował skontaktować się z klientem i dowiedzieć się, o co chodzi. Bo bardzo często jest tak, szczególnie jak współpracujecie z dużymi klientami, że ten proces płatności musi po prostu po stronie wewnętrznej zostać przepracowany. Czasami te faktury się gdzieś gubią i trwa to trochę dłużej niż powinno. Natomiast w tym przypadku było inaczej. Agencja skontaktowała się z tym klientem, chciała wyjaśnić, dlaczego płatność nie nastąpiła. No i w odpowiedzi dostała bardzo lakoniczną odpowiedź, że klient analizuje tak naprawdę tą usługę, że ma pewne zastrzeżenia i na razie płatność została wstrzymana. I to była jedyna informacja, jaką mój klient, czyli ta agencja dostała. No zazwyczaj jest tak, że w pierwszej kolejności próbujemy się skontaktować z kontrahentem i zobaczyć, co się w ogóle dzieje. Jeżeli nie ma szans na to, żeby się dogadać, żeby przypomnieć tej płatności uruchomić, no to wtedy co robię ja? Pytam klienta tak naprawdę, jakie jest story. Czyli zrealizowaliście projekt, czy mieliście na to umowę, czy faktura została wystawiona, czy ustalam podstawowe fakty, żeby się zorientować w sytuacji. I jak to już mamy, no to tak naprawdę planujemy działania. Muszę ustalić, czy był kontakt agencji z klientem w sprawie tej płatności po tym, jak termin minął, jeżeli był, w jakiej formie, czy to były rozmowy luźne, czy było jakieś wezwanie do zapłaty, Bo firmy bardzo często we własnym zakresie wysyłają wezwania do zapłaty, czasami pisemnie, czasami mailowo, przypominają się, ma to różną formę, różną treść, ale to jest ważna informacja dla mnie jako prawnika, żebym wiedział tak naprawdę, gdzie mamy ten punkt początkowy, z jakiego miejsca startujemy, czy jesteśmy w jakimś konflikcie, czy nasza rola będzie polegała już na prowadzeniu sporu sądowego, czy też mamy skupić się na jakichś działaniach polubownego rozwiązania tej sytuacji. Jeżeli jest szansa na to, żeby się dogadać, żeby rozwiązać polubownie tą sytuację braku płatności, no to oczywiście idziemy w to, bo zawsze to jest lepsze rozwiązanie niż pójście do sądu, czyli taką klasyczną drogą. Natomiast jeżeli nie ma perspektywy na to, no bardzo często nie ma, czyli nie ma po prostu kontaktu z dłużnikiem, albo nie ma woli prowadzenia rozmów, bo bardzo często ktoś mówi, że kwestionuje usługę po fakcie, mimo że akceptował wszystko po kolei, to na koniec mu się to jednak nie podoba. No jeżeli nie mamy takiej perspektywy, no to przystępujemy do takiego już procesu dochodzenia tej należności i egzekwowania tej zaległej płatności. Pierwszy etap polega na tym, że wysyłamy wezwanie do zapłaty. I robimy to bardzo często również w sytuacji, w której klient mówi, że on już wysyłał wezwanie do zapłaty i to raczej nie zadziała, tam nie ma szansy na to, żeby się dogadać. Natomiast z mojego doświadczenia wynika, że mimo to w takiej sytuacji wysyłamy te wezwanie do zapłaty. Bo bardzo często jest tak, że nawet to samo wezwanie do zapłaty o tej samej treści, ale wysłane przez nas, przez prawników, na papierze firmowym, z podpisem już prawnika, adwokata czy radcy prawnego, to jest trochę inny przekaz, to jest przekaz mocniejszy. To jest informacja, którą dajemy dłużnikowi, że my jesteśmy zdeterminowani jako klient, jako w tym przypadku agencja digitalowa, żeby dochodzić swoich należności, że zaangażowaliśmy prawnika, zapłaciliśmy prawnikowi, wzywamy Cię do zapłaty, jeżeli nie, to podejmujemy dalsze kroki. Wezwanie do zapłaty to jest tak naprawdę już próba polubownego rozwiązania tej sytuacji, czyli podejmujemy tą próbę. Możemy dostać odpowiedź, możemy nie dostać odpowiedzi, ale to jest próba polubownego rozwiązania sporu. Jeżeli to nie zadziała, no to już przechodzimy do takiej merytorycznej części, mamy alternatywne rozwiązanie, czyli albo pozywamy kogoś do sądu, a trzecia opcja jest taka, że nie musimy iść do sądu, bo mamy narzędzia do tego, żeby egzekwować tą swoją fakturę, te swoje pieniądze poza sądem. Ale żeby stwierdzić, że to jest możliwe, to musimy zerknąć do umowy. Czy mamy na przykład takie zabezpieczenie, jakiś akt notarialny, dobrowolne oświadczenie o poddaniu się egzekucji, jakiś weksel in blanco albo inna forma zabezpieczenia, która przyspieszy nam ten proces. W przypadku tej agencji digitalowej dostaliśmy oczywiście odpowiedź na wezwanie do zapłaty, ale odpowiedź była taka, że oni kwestionują należyte wykonanie tej usługi, nie ma tutaj szans na dogadanie się, więc wiedzieliśmy już, że polubowne rozwiązanie sporu nam odpada. Z racji tego, że to jest nasz klient, wiemy, że nie mamy w umowie i w modelu biznesowym innej metody zabezpieczenia tej płatności, czyli nie mamy jakichś tam weksli ani ale innych rzeczy, więc pozostaje nam tak ostateczna droga czyli te postępowanie sporne, przygotowujemy pozew do sądu. Jeżeli decydujemy się na pozew, czyli na wniesienie sprawy do sądu, bardzo często jak ten dłużnik dostaje już pozew, czyli dostaje informację o tym, że sprawa jest w sądzie, to zmienia się narracja i bardzo często otwiera się droga do tego, żeby się jednak dogadać. Natomiast jeżeli nie ma potencjału na dogadanie się, no to idziemy w spór, czy idziemy w postępowanie sądowe. Teraz nie jestem w stanie Ci powiedzieć, ile to będzie dokładnie trwało, takie postępowanie sądowe, bo to zależy od tego, jaka jest kwota, jakie są okoliczności, w jakim trybie składamy ten pozew do sądu, czy być postępowanie upominawcze, nakazowe i tak dalej, i tak dalej, do jakiego sądu. I taki proces może trwać od kilku tygodni do nawet kilku lat. Dlatego to ważne jest, żeby współpracować z osobą, która ma doświadczenie takie procesowe, która będzie w stanie ocenić, czy mamy szansę na zamknięcie tej sprawy w ciągu kilku tygodni czy miesięcy, czy raczej trzeba się nastawić na wielomiesięczną batalię. No i mamy tą trzecią drogę alternatywą, czyli takie przyspieszone pozasądowe rozwiązywanie tej sytuacji, ale ono jest możliwe tylko wtedy, jeżeli na etapie w ogóle dogadywania się, czyli zawierania umowy, przewidzieliśmy jakiś inny sposób zabezpieczenia, tak jak powiedziałem, na przykład akt notarialny albo weksel in blanco. To, czy w ogóle opłaca się iść do sądu i dochodzić swoich należności przed sądem, no to jest pytanie, na które nie zawsze da się jednoznacznie odpowiedzieć, bo to zależy od tego, jaka jest kwota, jaki jest w ogóle kontekst. Zdarza się tak, że kwota tej faktury, czy ta kwota sporna jest na tyle niska, że same koszty wsparcia prawnika, koszty sądowe są dużo większe niż sama kwota niezapłaconej faktury. Ale mimo wszystko decyzja biznesowa po stronie wierzyciela, po stronie mojego klienta jest taka, że mimo wszystko idziemy do sądu. Dla zasady, po pierwsze, po drugie, żeby wysłać jasny sygnał do tego kontrahenta albo w ogóle dla rynku, że my nie tolerujemy sytuacji, w których klient nie płaci nam za nasze usługi albo za nasze towary. I na drugim biegunie tych niskich kwot są też duże kwoty, które są zbyt wysokie, żeby odpuścić. Ważą za dużo dla samego biznesu, a czasami są to kwoty na tyle duże, że one tak naprawdę decydują o tym, czy ten biznes przetrwa, czy nie. I jak wygląda cały proces? My jako prawnicy musimy tak naprawdę dostarczyć temu klientowi wszystkie informacje, których on potrzebuje, żeby podjąć tę decyzję. Musimy powiedzieć, ile prawdopodobnie będzie trwał ten proces, ile będzie kosztował, czyli ile teraz na tym etapie początkowym ty jako mój klient, jako wierzyciel musisz jeszcze wyłożyć pieniędzy, żeby wszcząć spór, żeby opłacić prawnika, opłatę sądową, inne ewentualne koszty, które nam się pojawią na drodze. I mając te wszystkie informacje ode mnie, dopiero jesteś w stanie biznesowo podjąć decyzję, czy opłaca mi się dochodzić tej nieopłaconej faktury, czy jednak mi się nie opłaca, odpuszczam, skupiam się na nowym biznesie, bo to ma dla mnie większą wartość. Mając tak naprawdę wiedzę i świadomość o tym, że mamy różne scenariusze postępowania, też warto sobie powiedzieć, ile to wszystko kosztuje. Ja oczywiście nie powiem Ci konkretnych kwot, bo to byłoby bez sensu. Te kwoty zależą od każdego przypadku, w zależności od kontekstu, od branży trochę, ale przede wszystkim od tego, jak duża wartość jest zaległej faktury, której dochodzisz. Ale na dzisiejsze potrzeby ważne, żebyś wiedział albo wiedziała, że ten etap początkowy, czyli próby polubownego rozwiązania sporu, to nie jest bardzo kosztowny etap, dlatego że no jeśli wprowadza się do tego, że prawnik musi przygotować i wysłać wezwanie do zapłaty. Zazwyczaj to jest pewnie kwestia kilku, kilkuset albo kilku tysięcy złotych. I w zasadzie na tym się kończy postępowanie, bo tutaj nie ma tak naprawdę zbyt wiele roboty. Na tym etapie nie analizujemy tak dogłębnie sprawy, żeby poświęcać tutaj zbyt dużo czasu. Natomiast jeżeli jest już etap postępowania sądowego, no to tu trzeba się zastanowić i <laughs> zaczynają się koszty, więc trzymaj się krzesła, albo przynajmniej lepiej usiądź i przeanalizuj sobie rzeczywiście biznesowo, ale też finansowo, czy warto, czy nie warto. Dlatego, że te koszty już są poważniejsze. A dlatego, że mamy koszty wynagrodzenia, to po pierwsze. Po drugie masz opłatę sądową, czyli musisz wnieść opłatę do sądu za to, żeby sąd zajął się w ogóle tą sprawą. Wysokość tej opłaty jest różna, czasami ona jest zryczałtowana w zależności od rodzaju sprawy, a czasami jest procentowa albo widełkowa w zależności od tego, jaka jest wartość tego przedmiotu sporu, czyli po naszemu, prawniczemu mówiąc, od WPS. Poza tym mogą być inne koszty, które musisz zaangażować w tym procesie, na przykład koszty tłumaczenia dokumentów. Jeżeli mamy sprawę z elementem międzynarodowym, dokumenty są w obcym języku, to musimy je przetłumaczyć, przygotować wszystko dla sądu, żeby mógł rozpatrzyć tą sprawę. No i po etapie sądowym mamy też etap egzekucji, czyli jak już kierujemy sprawę do komornika, tam też są koszty, one już nie są wysokie, one są raczej zryczałtowane, polegają na tym, że musisz zapłacić również komornikowi za tak naprawdę wszczęcie egzekucji. I w toku tej egzekucji komornik nalicza sobie koszty, ale te koszty już bierze sobie z tego, co wyegzekwuje od twojego dłużnika. To tak w uproszczeniu, jeżeli chodzi o koszty. Większość firm zaczyna windykację niezapłaconych faktur w momencie, w którym mija termin płatności faktury. Czyli wystawiasz fakturę z 7-dniowym terminem płatności, ten termin mija, nie masz pieniędzy na rachunku bankowym i teraz zaczyna się tak naprawdę zastanawianie, co my teraz zrobimy. I to jest w mojej ocenie błąd, dlatego że dbanie w ogóle o ten cash flow i terminową płatność faktur to jest decyzja strategiczna, która powinna być wpisana w cały model biznesowy i ona powinna zaczynać się już na etapie zawiązywania czy zawierania umowy z tym klientem. Już na tym etapie, we wzorze umowy, w swoim modelu biznesowym powinieneś albo powinnaś mieć przemyślane, jak ta współpraca będzie wyglądała pod kątem finansowym. Czyli w umowie musi być opisane i zabezpieczone dokładnie, w jaki sposób te faktury mają być opłacane. Czy to jest płatność z góry, czy płatność po projekcie, w jaki sposób ma być zabezpieczona i tak dalej, i tak dalej. To powinno być wszystko wpisane w umowie i wpisane w proces. Na wypadek sytuacji, w której Twój klient jednak nie zapłaci w terminie tej faktury, to żebyś już na tym etapie od dnia pierwszego wiedział albo wiedziała, co masz robić. Czyli jaka jest procedura postępowania w takim przypadku, kto jest zaangażowany, czy mamy prawnika, czy nie. Bo jeżeli tego nie masz, to ten proces dochodzenia swoich pieniędzy drastycznie się wydłuża. Mija termin płatności faktury i wtedy dopiero zastanawiasz się, ok, czy mamy prawnika, Ile zapłacimy, jakie są koszty, ile to będzie trwało i tak dalej. To jest przepalanie czasu i wydłużanie okresu, w którym nie dostajesz swoich pieniędzy. A jeżeli masz to zaplanowane od samego początku, to w pierwszym dniu opóźnienia masz gotowe odpowiedzi na te wszystkie pytania. Jeżeli chcesz zadbać o terminowe płatności swoich faktur, popracuj ze swoim prawnikiem i ze swoimi ludźmi nad tym, żeby to było zawarte w umowie i żebyście mieli to jasno wpisane już w swoim modelu biznesowym. Ale oczywiście to jest świat idealny i w sytuacji, w której tego nie masz, a mimo wszystko twój klient ci nie płaci, no to musisz zaangażować prawnika i musisz podjąć działania, które pomogą ci po prostu odzyskać twoje pieniądze, które ci się po prostu należą, bo zrobiłeś swoją robotę tak, jak powinieneś to zrobić, albo dostarczyłeś produkt tak, jak powinieneś to dostarczyć od samego początku. Jedna rada ode mnie na koniec: jeżeli chcesz zabezpieczyć terminową płatność twoich faktur, to skup się na umowie i na procesie, zabezpiecz sobie te płatności zawczasu, a nie reaguj dopiero wtedy, kiedy termin płatności faktury minie. I oczywiście na koniec nie zapomnij subskrybować tego kanału i do zobaczenia w następnym odcinku.